Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z takim samym formatem, jak wrzucałam Wam ostatnio z moimi ulubionymi kryminałami i thrillerami, tylko teraz o romansach. Jak wiecie, to są w zasadzie jedyne gatunki, które czytam, właśnie kryminał, thriller i romans, więc zapraszam. Taki mój krótki przewodnik po moich ulubionych romansach. Zacznę sobie może od takiego, um, chyba to był pięciogwiazdkowy romans w zeszłym roku. Bardzo, bardzo mi się podobał i jest to, słuchajcie, Sarah Adams When in Rome. I to jest akurat angielskie wydanie, ale polskie w zasadzie brzmi tak samo When in Rome, tylko ma dopisek rzymskie wakacje. Jakie to było świetne. To było moje pierwsze spotkanie z tą autorką i szczerze powiedziawszy, trochę nie wiedziałam, czego się spodziewać, ale to <laughs> było świetne. Mamy tutaj historię Amelii, która jest gwiazdą i ona bardzo chciałaby pojechać na urlop, pojechać na wakacje. Niestety nie może sobie pozwolić na to, żeby wyjechać po prostu do tego rzeczywiście Rzymu, więc wyjeżdża do miejscowości, która się <laughs> nazywa Rzym, ale jest stosunkowo blisko. No ale jest to po prostu taka mała miejscowość, takie małe miasteczko. No i w tym miasteczku rozwala jej się samochód, akurat pod podjazdem, pod domem pewnego mężczyzny, czyli Noah. No i tak w zasadzie możemy się domyśleć już, że zacznie się ich jakaś tam relacja, ale to wszystko jest takie fajne, takie komfortowe. Ja lubię, że to wszystko jest takie spokojne i mam wrażenie, że to jest taki romans właśnie w stylu takiego, no nie wiem, takiego bardzo przyjemnego romansiku, komfortowego. Bardzo lubię takie romanse i naprawdę bardzo ciężko jest ogólnie mnie ostatnio zadowolić, jeżeli chodzi o romans. No a ta naprawdę wywołała we mnie bardzo dużo pozytywnych emocji. Nie mam w papierze drugiej części, czyli Practice Makes Perfect. Ją też czytałam. One są połączone pod względem bohaterów. W sensie tu mamy historię siostry głównego bohatera z pierwszej części, no i tak wiecie. Także polecam czytać po kolei. Jest też już dostępna trzecia część, na którą ogromnie czekałam. Ja nawet ją miałam na, u siebie na czytniku wersji angielskiej, bo już się nie mogłam doczekać i doczekałam się jednak <laughs> polskiej premiery, czyli Beg, Borrow or Steal. I ja ją też będę dopiero czytać, więc jeszcze nie wiem, ale podejrzewam, że będzie tak samo fajna jak dwie poprzednie. Także bardzo, bardzo Wam polecam i When in Rome, i Practice Makes Perfect. To są bardzo, bardzo fajne i przyjemne romanse, także no super. Bardzo lubię w ogóle motyw małych miasteczek. To jest dla mnie już ogromny plus zawsze w każdej książce, także polecam. Następnie przejdziemy do książki, którą akurat dzisiaj poleciłam, ale to jest trylogia, która też jest lekko połączona. W ogóle te dwie książki są do siebie bardzo podobne, ale ja je tak kocham. Mowa tutaj o książkach Abby Jimenez, To nie może się udać. Tą książkę dosłownie dzisiaj pożyczyłam, więc wklejam Wam okładkę, ale mam y, dwie kolejne książki. One również są połączone właśnie tym, że w tych książkach bohaterowie się znają i mają tam bliższe relacje, więc Też polecam Wam czytać po prostu po kolei. To nie może się udać ma w zasadzie bardzo, bardzo podobną historię, więc jeżeli planujecie czytać te dwie książki, to bardzo polecam, bo i jedna i druga jest moją ulubioną, ale po prostu w różnych mm, odstępach czasu ja Wam polecam czytać, bo ja czytałam je w miarę stosunkowo po sobie i byłam troszeczkę taka zniesmaczona, że te książki są do siebie tak podobne. To nie zmienia faktu, że obydwie autorki są świetne i po prostu polecam ich książki. Tak jak mówię, To nie może się udać polega tak naprawdę na bardzo podobnej fabule jak When in Rome, Rzymskie wakacje. Mamy tam kobietę z miasta, mężczyznę z małego miasteczka, ona przyjeżdża, no i tam się dzieją różne rzeczy, ale no są tak świetne, no ja strasznie lubię te książki. No i tak samo mogę Wam polecić Twój na zawsze i Romans tylko na lato. Twój na zawsze jest jakby drugą częścią, a Romans tylko na lato trzecią. To była moja pierwsza książka w tym roku, którą czytałam. Pierwsza, pierwsza książka dwa tysiące dwudziestego piątego roku i pierwsza pięciogwiazdkowa książka tego roku. Strasznie, strasznie mi się podobała. To w ogóle jak są przedstawieni ludzie, bohaterowie, ta relacja między nimi. Ja w ogóle mam wrażenie, że Abby Jimenez pisze w taki sposób realistyczny, że te romanse, mam wrażenie, że nie są takie przerysowane i rzeczywiście pokazuje po prostu to, jak wyglądają ludzkie relacje, jak wyglądają ludzie po prostu i to jest świetne w tych książkach. Tutaj mamy historię kobiety, Briany, która pracuje w szpitalu, jest lekarką i ona tam ma już dość duży staż. No i po prostu dostaje propozycję tego, że prawdopodobnie może awansować na wyższe stanowisko. No i wszystko byłoby fajnie, no bo tak naprawdę też nie ma w sumie też jakby osoby konkurencyjnej na to stanowisko, więc ona już jest taka pewna tego, że dostanie to stanowisko, po czym nagle ni stąd, ni zowąd pojawia się Jacob, który trafia jakby do tego szpitala i on też dostaje nagle i ma takie predyspozycje do tego, że też może zostać tym, nie pamiętam, czy to był kierownik? Już nie pamiętam, tak czy siak on nagle też się po prostu pojawia w tym szpitalu, no i ta nasza główna bohaterka trochę jest taka, że okej, kim on jest, co on tu robi. E, zwłaszcza, że ich pierwsze spotkanie też było takie dość, no takie średnie. Więc potem w ogóle Jacob wysyła Brianie tam liścik z przeprosinami i od tamtej pory zaczynają trochę korespondować z tymi listami. No i coś się dzieje. Jestem ogromną fanką w ogóle Jacoba w tej książce. W ogóle to, jak on jest przedstawiony, no po prostu cudo. To jest naprawdę świetna książka. Naprawdę uwielbiam ją. To jest po prostu, no myślę, że mogłabym jakoś tak szczerze powiedzieć, że to jest naprawdę, no jedna z takich, no myślę, że top trzy, o, może tak powiem, top trzy, jeżeli chodzi o romanse. A jeżeli chodzi o romans tylko na lato, to też była książka, na którą nie mogłam się bardzo doczekać i też byłam w stanie już e, przeczytać ją po angielsku, ale doczekałam się. E, czyli po prostu Trzecia część jakby tej trylogii. Ona jest fajnie połączona z pierwszą częścią, czyli To nie może się udać. Jest tam pewne takie nawiązanie, które uważam, że jest fajne właśnie w momencie, kiedy znamy fabułę tej poprzedniej książki, także bardzo Wam polecam. One ogólnie, no wiecie, nie trzeba czytać ich po kolei, ale ja polecam po prostu. Tutaj mamy historię Emmy i Justina. Oni mają taką dość dziwną zależność, że po prostu mają wrażenie, że wejdą w jakąś relację, kończą tą relację, no bo im się nie udało, ale znowu ta druga połówka znajduje taką relację, do której, która na przykład, wiecie, kończy się ślubem albo kończy się jakąś naprawdę, wiecie, fajerwerkami i oni mają wrażenie, że po prostu coś z nimi jest nie tak. No i jakoś tak się złożyło, że i on, i ona tak mają. Zgadali się akurat przez przypadek też na czacie i stwierdzili, że zrobią coś takiego, że będą razem, a potem zerwą, no i teoretycznie potem uda im się znaleźć tą miłość życia. No i to też miało być chwilowe, to miało być tylko na lato, jak tutaj tytuł nam wskazuje, ale wydarzyły się pewne rzeczy, które spowodowały, że i u Justina, i u Emmy, no raczej jest średnio i oni muszą po prostu sobie z tym poradzić, więc to nie jest tak, że w koniec końców to zostaje tylko na lato. No i też możemy się domyśleć, w którą stronę to pójdzie. Romanse mają to do siebie, że są dość przewidywalne, ale ja uwielbiam to, jak Abby Hemans po prostu kreuje bohaterów, kreuje to wszystko. No po prostu ja jestem ogromną fanką. Więc bardzo Wam polecam te trzy książki, bo to są też trzy książki, które czytałam, jeżeli chodzi o Abby Hemans. Mam jeszcze w ogóle na półce, tak Wam tylko pokażę, choć <laughs> nie jestem fanką tych wydań. To tylko przyjaciel, która została w ogóle pogryziona przez mojego psa, jak był mały. I Miłość szuka właściciela. Także mam jeszcze te dwie książki, chyba jest jeszcze jedna, którą mam w planach przeczytać. Jest jeszcze jedna, której po prostu nie mam na półce, ale no na pewno przeczytam, bo tak jak mówię, no po prostu Abby Hemans to jest dla mnie po prostu top of the top. Przechodzimy dalej. Pokażę Wam młodzieżówkę, którą bardzo polecam i zawsze, zawsze, zawsze jak ktoś wchodzi na mojego live'a, bo to zazwyczaj wtedy są pytania, jaką polecam młodzieżówkę, to ja zawsze polecam Lynn Painter Lepiej niż w filmach. To jest świetna młodzieżówka, ona też nie jest gruba, więc uważam, że super, bo takie książki cieńsze też są fajne. To jest książka, którą polecam nie tylko dla młodzieży, bo ja się bawiłam na niej świetnie. Mamy tutaj historię po prostu dziewczyny, która naoglądała się ze swoją mamą filmów romantycznych. I bardzo lubię to, że tu realnie są przytoczone te filmy, że realnie nawet na początku każdego rozdziału mamy nawet cytat z właśnie z tych filmów. To na przykład jest Pretty, Pretty Man, czyli chłopak do wynajęcia. Chyba z Bridget Jones też były jakieś i czy właśnie z, nie wiem, Pretty Woman. I to jest super, bo ja sama po prostu bardzo, bardzo mile wspominam te wszystkie takie właśnie rom-comy, bo sama też oglądam z moją mamą i oglądałam i też zawsze po prostu to jest dla mnie też takie przyjemne, więc może dlatego też mi się ta książka podobała. Tak czy siak uważam, że jest to naprawdę taka fajna, po prostu leciutka książka, jeżeli szukacie czegoś fajnego, przyjemnego, Ja mam wrażenie, że przeczytałam ją w jeden dzień dosłownie, nie wiem, musiałabym zobaczyć na Goodreadsie, ale ja mam wrażenie, że bardzo szybko ją wciągnęłam. Teraz zresztą jest też druga część, którą będę czytać. Tutaj zaspoileruję Wam, że czytam ją właśnie do innego filmu, ale no tą bardzo polecam. Tak czy siak, wracając do fabuły, mamy tutaj dziewczynę, która właśnie naoglądała się tych filmów ze swoją mamą, no i ma po prostu takie dość duże y, oczekiwania co do mężczyzny, co do pierwszej miłości, bo ona jest w takim wieku, że jeszcze tej miłości nie przeżyła. No i poznajemy tutaj właśnie jej takie pierwsze styczności z chłopakami. Jest tutaj też bal chyba na zakończenie szkoły, w sensie nie jakby... Wydaje mi się, że to jest jakiś taki, kurczę, nie pamiętam co to był, tak czy siak, no ona jest dość młoda tutaj, więc po prostu no bardzo fajny romansik, bardzo fajny i tak jak mówię, nie tylko dla młodzieży, no bo ja się bawiłam też na nim świetnie, mam dwadzieścia lat, ale myślę, że i starsze osoby będą się też świetnie bawić, bo naprawdę jest taki fajny, przyjemny, lekki, także polecam. Od Lynn Painter też mogę wspomnieć, bo czytałam jeszcze książkę Nie mów tak. Tam mieliśmy wątek takiego mm, mężczyzny, on się chyba nazywał Max, który był tak zwanym sprzeciwiaczem na ślubach, że jakby dosłownie, to jest całkiem zabawne, ale jak tak sobie pomyślę, to ma to dość dużo sensu. Był takim sprzeciwiaczem, który po prostu na przykład, nie wiem, kobieta się dowiaduje, że jej przyszły mąż ją zdradza, albo mężczyzna, tak, to w dwie strony. I dosłownie dowiaduje się o tym, nie wiem, dzień przed ślubem, no i wiadomo, no też tak go głupio jest to wszystko odwołać, a w, tak, w takich przypadkach po prostu wchodzi ten Max, mówi: jestem, jestem przeciwny temu, wiecie, ślubowi, temu zawarciu małżeństwa i jest okej, it's okej. Także bardzo śmieszna książka. To była taka też leciutka, Lynn Painter ma fajne pióro, fajnie się to czyta, także mm, ją też czytam, nie mam jej na półce, ale pamiętam, że bawiłam się świetnie, także mm, też bardzo polecam. I na pewno jeszcze będę czytać inne książki Lynn Painter, bo trochę jeszcze ich jest, a ja też mam sporo na liście, także na pewno jeszcze przeczytam. Przechodzimy teraz y, jakimś cudem nagle do trzech romansów, które przeczytałam w ostatnim, y, ostatnim miesiącu albo w ostatnich miesiącach. Nie, chyba nawet, kurczę, wiecie, że ja wszystkie przeczytałam albo w, albo w tym miesiącu, albo w poprzednim. Ale to są perełki, to są naprawdę świetne książki. Uwaga! Katie Holt, Nie moja bajka. Cudowne. To był taki romans, który, po który sięgnęłam totalnie w ciemno. To jest jedna z nowszych książek w ogóle wydawnictwa W A P. W A B, nie wiem jak to przeczytać. Mm, więc ja sięgnęłam po nią naprawdę w ciemno. Ja nic o niej nie słyszałam, bo też chyba to jest pierwsza książka tej autorki, więc w ogóle mówię w ciemno biorę. Zobaczymy. Cudowna, świetna. Mamy tutaj historię dwójki bohaterów, właśnie kobiety i mężczyzny, czyli Rosie i Aidena. Przepraszam, ja mam problem z imionami i te imiona całkiem mi się mylą w tych książkach. Oni uczęszczają na kurs pisania, oni chcą być pisarzami, mają trochę różne cele, no ale ogólnie koniec końców obydwoje chcą być pisarzami, więc uczęszczają na taki właśnie kurs pisania. Oni raczej za sobą nie przepadają i raczej się z tym też nie kryją i potrafi na tych zajęciach być jakaś taka, taki zgrzyt pomiędzy nimi, który całkiem przeszkadza raczej ogólnie wszystkim. Zostają takie ultimatum, że mogą zostać wylani z tych zajęć, wypisani z tych zajęć, albo muszą napisać razem książkę. No i wiadomo, bardzo im zależy na tym kursie, więc no gdzieś tam z taką dość dużą niechęcią stwierdzają, że okej, spróbujemy napisać tą książkę. No i widzimy ich, jakby widzimy ich ten proces tworzenia tej książki, też tego, że oni coraz bardziej się na siebie otwierają. E, także to jest książka właśnie z takim motywem Enemies to Lovers, nie, nawet nie, Haters to Lovers bardziej bym powiedziała. E, też, co jest fajne, pomiędzy tymi rozdziałami widzimy jakby ich fragment książki, e, po prostu jak ona, ona wygląda z, jakby z perspektywy tego pisania. Także to też jest fajne, jest takim fajnym urozmaiceniem. To wszystko dzieje się w Nowym Jorku, to wszystko jest otoczone miłością do książki, miłością do literatury, do pisania, więc to też uwielbiam. Uwielbiam motyw w książkach właśnie książek, w sensie po prostu no to jest super, bo, bo widać, że oni też mają taką pasję do tego. No i wiadomo, co się tam dzieje. Bardzo, bardzo mi się podoba, naprawdę. Ta książka zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Moja mama też czytała i po prostu mówiła, że no genialny, genialny romans, także no po prostu bardzo, bardzo Wam polecam. To jest odkrycie, to jest taka perełeczka tego roku, naprawdę. Bawiłam się świetnie, chyba w, dosłownie w zeszłym miesiącu ją czytałam. Następnie kolejna perełeczka pięciogwiazdkowa. Słuchajcie, jak ja zobaczyłam, że ta autorka wydaje kolejną książkę w Polsce, bo na razie mam dostępne tylko dwie. Opowiem Wam o dwóch, choć tak szczerze powiedziawszy troszeczkę boję się, że pomylę się z fabułą tej poprzedniej, bo czytałam ją rok temu. Felicia Kingsley i Miłość pod przykrywką. Jak oglądacie mnie czy na Instagramie, czy na TikToku, bo tam dawałam dość dużo update'ów związanych z tą książką, to raczej wiecie, że mi się bardzo podobała. No naprawdę, humor w tej książce, to co się w ogóle od samego początku dzieje, ok? Początek był dla mnie taki dość taki, że musiałam się mocno skupić, żeby ogarnąć co i jak, ale koniec końców ja przysięgam, na każdym rozdziale mi się tak cieszyła buzia i ja się dosłownie śmiałam. Dawno nie czytałam książki z tak, tak dobrym humorem. Ona jest gruba, ona jest ogromnie gruba, jak dla mnie, bo ja raczej nie lubię grubych książek. Ma około pięćset pięćdziesiąt stron. Czy ja to czułam? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Może jedynie jak trzymałam tą książkę, rzeczywiście czytałam, to czułam tą grubość, ale bardzo, bardzo mi było szkoda, że się skończyła. To samo jest z książką Spotkajmy się w Central Parku, czyli właśnie pierwszą książką Felicia Kingsley. Ja ją czytałam w ogóle rok temu.
Ja ją czytałam na czytniku, ja potem zobaczyłam dopiero w Empiku, jak ona też jest gruba. Nie czuć tej grubości, naprawdę przysięgam, nie czuć. Bawiłam się tak dobrze na tej książce, że naprawdę aż żałowałam, że nie jest grubsza, a to jest naprawdę dla mnie niespotykane. Krótko o fabule, mamy tutaj naszego głównego bohatera Dwighta, który ogólnie jest agentem F B I. On raczej zajmuje się tym, że zmienia tożsamości, zmienia jakby swój imidż i w ogóle dane osobowe, żeby jakby dojść do pewnych osób, które są podejrzewane o jakieś takie, no, takie przestępcze sprawy. No i mamy Julię, która jest właśnie córką pewnego właściciela restauracji, który jest właśnie podejrzewany o te takie krzywe akcje. No więc nasz Dwight, który jest tym agentem F B I, zmienia imię, które ja w ogóle ogarnęłam, Boże, po prostu jak jakaś, nie wiem, ogarnęłam w połowie książki, że zmienia imię na Romeo, ona jest Julia, no i mamy Romeo i Julię, jakoś tego nie ogarnęłam. I on właśnie zmienia to imię i idzie do pracy jako kucharz, właśnie idzie do tej restauracji pracować, żeby trochę tam, wiecie, poszpiegować, co się dzieje. No ale też okazuje się, że właśnie ta Julia, która jest tam tą córką właściciela, ona też jest tam bardzo wysoko postawiona na tej kuchni, w sensie tam, no to zobaczycie zresztą, o co chodzi. No a oni też w ogóle mieli już wcześniej spotkanie przed tą pracą i raczej one też były takie średnie, także on w ogóle już na samym początku ma taki utrudniony, um, utrudniony początek w tej pracy. Świetna, naprawdę, ta relacja między nimi, w ogóle te sceny, ten humor, wszystko tutaj jest w jak największym porządku i bardzo, bardzo mi się podobało. No ja po prostu jestem ogromną fanką tego, jak właśnie Felicia Kingsley pisze. Ja nawet nie mam słów powiedzieć Wam, jak bardzo mi się podobała ta książka, że naprawdę wstawiłam, wstawiłam podczas czytania tej książki taką rolkę TikToka, <laughs> że po prostu siedzę, czytam i się śmieję, uśmiecham, w ogóle jestem taka, co tu się dzieje? I serio tak było, naprawdę nie, nie, nie kłamię, serio, ja po prostu, dobrze, że większość książki przeczytałam po prostu w domu, czytałam gdzieś na podwórku, bo jakbym czytała to w jakimś, nie wiem, miejscu publicznym, to bym myślała, że jestem jakąś wariatką. Bardzo, bardzo Wam polecam tą książkę, tak samo jak i Spotkaj się w Central Parku. A jeżeli chodzi o Spotkajmy się w Central Parku, to właśnie też jest książka, którą ja czytałam rok temu. To była książka, z którą ja w zasadzie zaczęłam trochę z moją przygodę z bookmediami, przynajmniej z takimi ocenia-, o takim ocenianiem książek, bo założyłam Goodreadsa, wtedy też jak ją czytałam, więc też mam bardzo do niej sentyment. Tutaj głównie naszą fabułą było to, że właśnie też był pewien mężczyzna, który był święcie przekonany, że też będzie po prostu szefem pewnej, tam, w pewnym wydawnictwie i poznaje pewną kobietę, która przychodzi i on jest taki, okej, będziesz moją asystentką, spoko, spoko, a okazuje się, że tak naprawdę to ona będzie jego szefową. Więc ym, i potem też będą musieli we dwójkę troszeczkę poratować to wydawnictwo, żeby tam wszystko było w porządku. To też jest bardzo fajny motyw, który ja bardzo lubię, czyli właśnie Nowy Jork, Bardzo fajna relacja. Myślę, że wrócę do tej książki, bo, bo naprawdę uważam, że są świetne i chciałabym, chciałabym chyba sobie przypomnieć tamtą historię, bo e, no, bawiłam się świetnie. No i czekamy, czekamy Felicia Kingsley, aż y, wypuści nową książkę w Polsce. <laughs> Mam nadzieję, że to będzie niedługo, bo naprawdę. Kolejną książką jest akurat świeżo przeczytana przeze mnie książka, bo dosłownie skończyłam ją wczoraj, ale stwierdziłam, że chcę Wam o niej powiedzieć. Paige Toon siedem razy lato. I ja tą książkę, tak jak mówię, skończyłam dosłownie wczoraj, ale bardzo, bardzo mi się podobało i ja Wam chcę o niej powiedzieć, choć też uważam, że jest świetna na wakacje. Nie wiem, kiedy to obejrzycie, ale no też myślę, że to będzie taka książka, którą będę zawsze polecać na wakacje, bo no ma tak totalnie wakacyjny vibe, co nawet widać po okładeczce. To jest książka, której też ludzie zarzucają, że no ma takie bardzo, no takie, że ona jest taka mocno młodzieżowa. Czy ja wiem, czy bym tak powiedziała? Ja na przykład uważam, że okej, jest fajna pod względem tego, że nie ma tak dużo jakichś tam scen zbliżeń, nie są one jakieś takie bardzo opisowe, co jest na pewno na plus. Zresztą ja sama ich nie lubię jakoś bardzo, chyba że są tak dobrze opisane jak u Felicia Kingsley. Ale czy ja bym powiedziała, że to młodzieżówka? Kurczę, sama nie wiem. Tak czy siak, to jest książka, w której poznajemy Liv i Finna. Oni się poznają pewnego lata w barze, no i zaczynają ze sobą rozmawiać i gdzieś tam zaczynają mieć taką, taką dość bliską relację. No i wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że kończą się wakacje i ten Finn wraca do Los Angeles. On ma teraz tam e, rodzinę, ma tam po prostu swoje życie. On też jest takim piosenkarzem, który jest coraz bardziej sławny, więc tam ma po prostu takie, no ma po prostu swoje życie, on tylko wraca tam ewentualnie do dziadków, do tego, do tej Kornwalii, chyba tak, chyba tak, do Kornwalii. On rzeczywiście od początku mówi, że on wraca do Los Angeles po wakacjach, a znowu Liv jest totalnie, totalnie taka, że ona na pewno zostaje w domu, więc nie ma w ogóle opcji, że ona wyjedzie, a znowu on nie ma opcji, że zostanie. Więc oni umawiają się, że po prostu za rok, jakby o tej samej porze tam się spotkają, po prostu jak będą obydwoje wolni i po prostu będą się spotykać. I tak to trwa przez, słuchajcie, siedem lat, a w zasadzie tam chyba sześć. I to jest trochę przerażające, bo rzeczywiście nie wyobrażam sobie czegoś takiego i rzeczywiście to może też być trochę takie, nie wiem, czy jakieś takie wyolbrzymiane, czy nie, ale no okej, okej, stało się, tam poznajemy perspektywę teraz, poznajemy perspektywę te kilka lat temu i tak sobie idziemy każde lato po kolei, mm, aż do momentu, kiedy właśnie w siódme lato y, nasza Liv poznaje pewnego mężczyznę, który tam po pierwszy raz od siedmiu lat y, spowodował, że ona coś tam poczuła więcej do mężczyzny. Także rzeczywiście to będzie pierwsze lato, w które on, ten Finn przyjedzie, a ona nie będzie wolna. Bardzo fajna książka, w sensie można jej, tak jak mówię, zarzucić może taką taką nawet lekką absurdalność, No w sensie ja po prostu na pewno nie wyobrażam sobie czegoś takiego, że miałabym co roku żegnać się z osobą, którą kocham, żeby nie widzieć się rok. No nie wiem, w sensie, kurczę, z drugiej strony to jest takie, wiecie, że to też nie jest spowodowane tym, że na przykład któryś z nich nie chce, tylko po prostu, no, są takie rzeczy, które ich tam trzymają, gdzie są. Nie wiem, to jest jakby kwestia sporna, tak czy siak. Ja nie wyobrażam sobie czegoś takiego, ale czytało mi się to fantastycznie, bo dawno nie czytałam romansu, który powodował, że ja naprawdę byłam bardzo zaciekawiona, co będzie dalej. To nie był, to nie był oczywisty romans i to uważam, że jest świetne, no bo zazwyczaj mniej więcej wiemy, co się wydarzy, a tutaj nawet jak już wiemy, co się wydarzy, to i tak to się jeszcze zmienia dziesięć razy i w ogóle jest takie napięcie. No bardzo, bardzo fajna książka, naprawdę, pomimo, pomimo wszystko, no polecam. No i ja po prostu bawiłam się na niej świetnie. Wciągnęłam tą książkę chyba w dwa dni, także bardzo polecam. Czy na wakacje, czy nie, ja jestem akurat mood readerem, ale polecam bardzo. Na pewno będę czytać kolejne książki też tej autorki, bo to było moje pierwsze spotkanie, no ale tak jak mówię, no, no podobała mi się na tyle, że chciałam Wam tutaj o niej powiedzieć. No i w zasadzie to by chyba było na tyle, jeżeli chodzi o moje ulubione romanse. Myślałam, że mam wrażenie, że i tak długo tutaj do Was gadam. Cały czas mi się pamięć zapełnia, więc nie wiem, ile ten filmik potencjalnie będzie trwał, ale mam wrażenie, że jakoś mi troszeczkę fajniej się opowiada o romansach, niżeli o kryminałach i thrillerach, bo jakoś tak, nie wiem, może nie są takie, hmm, nie wiem, nie wiem dlaczego tak mi się o tych romansach dobrze mówiło. Także tak, to by było chyba na tyle. Jak mówiłam, ja też ostatnio mam dość duży problem, żeby zadowolić mnie z romansem, także rzeczywiście ta, ta, ta moja grupka autorów, bo to też jest kwestia też może autorek, że już mam gdzieś tam e, takie autorki, po które sięgam w ciemno, cokolwiek by wydały, czy czego to jest kwestia, ale gdzieś tam, no, jest jak jest. Także tak, dajcie mi znać, czy czytaliście jakąś z tych książek i oczywiście dajcie znać, czy którąś macie w planach, żeby przeczytać. No i tak, polecajcie mi jakieś swoje romanse, które macie gdzieś tam u siebie w ulubionych. No i tak, dzięki, że jesteście i czytacie ze mną.